Z jednej kaczki zrobiłam grillowana kaczka i zupa z kaczką i pędami bambusa. Gwiazda dzisiejszego filmiku. Cześć, jestem Kim, mama z Wietnamu gotuje w Polsce. W upalne letnie dni Wietnamczycy chętnie jedzą kaczkę, ponieważ ma ona właściwości chłodzące. Ostatnio spróbowałam zrobić kaczkę po pekińsku, a z drugiej połowy kaczki zrobię pyszną zupę z pędami bambusa. Sposób czyszczenia kaczki możecie zobaczyć w poprzednim filmie. Mięso kaczki wykorzystam do ugotowania bulionu i mięsa. Pozostałe kości pokroję na drobno i podsmażę z pędami bambusa. To świeże pędy bambusa, inne niż suszone, których używałam do zupy bún gà măng mọc. Przygotowanie świeżych pędów bambusa jest prostsze. Kroję go na małe kawałki, a następnie krótko gotuję. Chciałabym się pochwalić doniczką świeżych laksów, którą sama wyhodowałam. Mała doniczka, ale wystarcza dla całej rodziny na całe lato. Zaczynam uprawiać też wiele innych wietnamskich ziół. Mam nadzieję, że wyrosną duże i będę mogła Was pokazać. Moje dzieci po zjedzeniu zupy z pędami bambusa oraz pieczonej kaczki powiedzieli, że nie mogą wybrać, które danie jest lepsze, bo oba są pyszne. Nie wiem, czy to nie tylko po to, żeby mnie uszczęśliwić. Tę zupę z kaczką i pędami bambusa można jeść z ryżem lub makaronem ryżowym. Oczywiście nie może zabraknąć mięsa kaczki. Zostawiam mięso do ostygnięcia wcześniej i pokroimy na małe kawałeczki. I na pewno trzeba ją podać z sosem sojowym, z czosnkiem i chili. Canh măng vịt to idealny pomysł na lekki i pyszny posiłek w gorący dzień.